Rany. To niebieski burger. Jest piękny. No i tęczowe frytki. To niewiarygodne. Próbuj szybciutko. Ale Wednesday jest nawet podekscytowana swoim czosnkiem. Teraz zjem mojego pięknego małego burgera. Będzie pyszniutki z czekoladą. Zanurzyłam go w fontannie i próbuję. Fuj, to nie jest dobre. Nie smakuje mi. Wednesday, jedz swój czosnek. Dobrze, bo już zaczęłam się nim bawić. A ty już zjadłaś swoje fryteczki? No dalej. No właśnie, spróbuję ich teraz. Mam nadzieję, że smakują lepiej niż burger z czekoladą. Zanurzam jedną frytkę w czekoladzie. Właśnie tak. No i próbuję. Ojej, też są ohydne. Nie smakują mi. Wednesday, nie zmuszaj mnie do zjedzenia wszystkiego. No okej. Zanurzę wszystko od razu w czekoladzie, żebym nie musiała zanurzać po jednej frytce. Jem. Widzisz? Fuj, nic się